Dancing with the Stars Final. Robert, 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 wspaniale, gratulacje.
Dobiegł końca. <laughs> Bardzo dziękuję.
Cudownie tańczyliście.
Uważam, że finał to bardzo duże osiągnięcie. To jest też duże osiągnięcie dla mnie, bo wiem, że cała Polonia i bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie i za głosy, które Państwo oddawali, bo to naprawdę rzeczywiście będę bardzo wdzięczny, byłem bardzo wdzięczny i jestem bardzo wdzięczny, ale powiem szczerze, że jestem bardzo zadowolony z tego, co się wydarzyło, pomimo tego, że nie wygraliśmy. No nie tym razem. <laughs>
Następnym, za rok, <laughs> Robert.
Możliwe, <laughs> tak.
Tak. Robert, a jak ci się tańczyło dzisiaj?
Wiesz co, ja ci powiem, że mieliśmy świetny ten freestyle, bardzo dobrze był przygotowany, ona się świetnie wczuła w rolę. Dla mnie najważniejsze było to, że wiesz, podsumowaliśmy, ja myślę, że trochę ci sędziowie też za nie mówili w ogóle i podsumowaliśmy 12 tygodni. Ona naprawdę świetnie, Cliona naprawdę świetnie tańczy, no i trochę to udowodniliśmy, no niestety głosów zabrakło. To jest, wiecie, to jest taki też konkurs w ogóle osobowościowy też, nie tylko taneczny, no ale było cudownie.
Robert, bardzo ci dziękujemy za świetny show i mam nadzieję, że zobaczymy się za rok na kolejnej edycji Dancing with the Stars, dokładnie.
Dziękuję bardzo. Dancing with Stars.
I to jest prezent dla ciebie od Polish Community.
Bardzo dziękuję. Ojeny.
Wspaniały prezent. Mam nadzieję, że będziesz się cieszył z tego, co tam jest w środku.
Oje, cudownie w ogóle. Bardzo dziękuję za prezent. Zawsze mile widziane prezenty. <laughs> Bardzo dziękuję wam też, dziewczyny, za wsparcie. Pozdrawiam całe Hello Irlandię.
Dzięki, Robert. Dziękujemy wam wszyscy.